Ołtarz rodzinny, dzień 70, 10 marca. A gdy przybyli do Mary, nie mogli pić z wód Mary, bo były gorzkie. Dlatego nazwano to miejsce Mara. Wtedy lud szemrał przeciw Mojżeszowi, mówiąc: cóż będziemy pić? I Mojżesz wołał do Pana, a Pan wskazał mu drzewo, które on wrzucił do wody, a woda stała się słodka. Tam ustanowił dla nich ustawę i prawo, i tam ich wystawił na próbę. I powiedział: jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana, Twego Boga, i będziesz robił to, co prawe w Jego oczach, i nakłonisz uszy ku Jego przykazaniom i będziesz przestrzegał wszystkich Jego ustaw, to nie ześlę na ciebie żadnej choroby, jaką zesłałem na Egipt, gdyż ja jestem Pan, który cię uzdrawia. Księga Wyjścia 15, 23-26. Mojżeszowi towarzyszyło około 2 milionów ludzi. Mieli tam małe dzieci. On miał w obozie starych mężczyzn i kobiety, miał kalekich i ślepych. Rodziły się niemowlęta, co tydzień było ich tysiące. A Mojżesz, doktor Mojżesz był tam na pustyni razem ze wszystkimi tymi ludźmi. Chciałbym popatrzeć do jego podręcznej apteczki, czy wy nie? Chciałbym zobaczyć, co miał doktor Mojżesz w swojej podręcznej apteczce. Popatrzmy się więc trochę do jego podręcznej apteczki i zobaczmy, co on miał. Mojżeszu, słuchaj, co masz w tej apteczce, Mojżeszu? No wiecie, stwierdzamy, że podczas całej tej 40-letniej pielgrzymki urodziło się ponad 2 miliony dzieci. To się zgadza. Mojżeszu, czym się posługiwałeś? Jakie lekarstwa stosowałeś na wszystkie poranienia, bóle, naguzy, ślepotę, głuchotę i niemotę? Przecież mówiono mi, że kiedy wyszliście z pustyni, nie było między wami ani jednego chorego. Powiedzcie, czy niektórzy z lekarzy nie chcieliby się popatrzeć do tego, do jego podręcznej apteczki? I dalsza sprawa. Mojżeszu, czym opryskałeś tych ludzi, że nawet ich odzienie nie podarło się? Ich buty nie podarły się, chociaż chodzili po tych skałach. Jeżeli byliście tam kiedykolwiek, to wiecie, jak wygląda pustynia. Po 3 dniach wędrowania po pustyni masz buty podarte. A Izraelitom nie zdarł się ani kawałek skóry z tych butów w ciągu 40 lat. Mojżeszu, co było w twojej podręcznej apteczce? Spójrzmy do niej. Słyszę, jak on mówi: mam jeden przepis, jam jest Pan, twój lekarz. Na tym sprawa załatwiona, amen. Powiedział: o Mojżeszu, mój ojciec był gdzieś niedaleko stąd. On po prostu upadł i złamał sobie nogę. Jakie lekarstwo masz dla niego?
Pozwól mi zobaczyć. Jeżeli będziecie posłuszni mojemu głosowi i będziecie czynić wszystko, co ja nakazuję, nie ześlę na was żadnej choroby, które przyszły na Egipcjan, bo jam jest Pan, który was uzdrawiam. Powiedz mu to. I on został uzdrowiony. Amen. To jest właściwe. On jest poważnie chory. Moje dziecko ma kolkę albo zapalenie płuc. Jest bardzo chore. Doktorze Mojżeszu, co mogę uczynić? Zobaczymy, co tutaj mam. Jam jest Pan, który cię uzdrawiam. Na tym sprawa załatwiona. Amen. I ludzie odchodzili, radując się. To było wszystko, czego on potrzebował. Jam jest Pan, który cię uzdrawiam. Z ponad 600 obietnic, tylko w Nowym Testamencie. Obietnica uzdrowienia jest wyraźną i stanowczą obietnicą, a jednak kwestionujecie Boga dzisiaj wieczorem. Co stanie się z nami na sądzie? Czytaj dzisiaj Księga Wyjścia 15, 2 Kronik 31, Izajasz 49 od 13, Ewangelia Marka 12.